Jesteśmy już w Kielcach. Dojechaliśmy. Dzisiaj idziemy do Chęcin zobaczyć wystawę Lego serii Gwiezdne Wojny. O, tu już chłopaki są. Michał przygotowany, Mateuszek już w aucie. Justynka też wchodzi do auta, także jedziemy sobie zobaczyć, co to jest. Już ci, Mateuszu, zamykam. A później co będziemy robić, zobaczymy. No na razie jedziemy teraz do Chęcin na wystawę Lego.
A później mamy spakowaną torbę z kołami i tymi pływaczkami.
Czyli basen. Czyli basen, okej. Już idziemy.
Zobaczymy basen albo zalew.
Jesteśmy w Chęcinach, tak, zaraz ci dam. Jesteśmy w Chęcinach, za mną ten zamek, tam będziemy wchodzić.
Mogę ja nagrać?
Zaraz ci dam. Zaraz ci dam.
Tosia!
Idziemy. Jesteśmy już, auto zaparkowane. Tam jest ten zamek. I idziemy zobaczyć.
Dobre picie? No to idziemy. Tak tam?
Najpierw podwiedzamy zamek, a później idziemy zobaczyć to Lego. Mati, trzymaj. Nagrywaj sobie.
A. Chciałem wam nagrać ten zamek. Widzicie? Jaki ładny.
Dobrze.
My właśnie teraz sobie idziemy.
Mama, możesz postawić picie do auta?
Do widzicie?
Nie, wezmę to picie, bo myślę, że w górze.
Ładnie pachnie, nie?
No tak.
Bo wiecie co, idziemy do zamek.
Myślę, że wiecie co, jak będziemy szli na samą górę, to może być tak, że wam się będzie bardzo chciało pić.
Tam będzie Lego. To Master.
Dlatego zawsze butelkę wody trzeba mieć ze sobą.
No, myślę, że tak. Challenge Mateusza. Miał wejść stąd, na górę miał wejść. Nie wiemy, czy jest to bezpieczne i pedagogiczne, no ale chyba nie spadnie.
Jak tam?
Jak myślisz? Mati? No to już chodź na dół. To chodź na dół i teraz Mateuszek będzie schodził. A Michał się szykuje, ale Michał chyba jest za mały, żeby tam wejść. No chodź, Mateuszku, tylko pomału.
Ja myślę, że wszyscy myślą, że to jest po prostu skrót do drogi i dlatego tam idą na górę. Sama bym weszła, jakbym nie musiała iść dookoła.
A tam jest po prostu skała. A tam jest skała. No chodź, Mateuszku, tylko pomału.
A ja?
Boisz się? Ale nie na pupie, bo się pobrudzisz.
Pomalutku.
Tak, no, o tak, właśnie, przykucnij troszeczkę. Jak kaczka dziwaczka.
O ja.
No chodź.
Ale jakby miałeś
Mati, pomału.
Pomalutku, nie gadaj tyle.
jakby ktoś by miał przed skały.
Dobra, idź po niego.
Mam tam wejść po ciebie? Serio? Dobra, Mati zszedł. Musiałem tam wejść po niego i go ściągnąć, bo rzeczywiście stromo.
Jest Kazimierz Wielki. Wiecie, że Kazimierz Wielki miał swój coś tam z Kowalem?
Kazimierz, przy okazji Kazia nagramy.
Koło nas?
No.
Mieszkał tam koło Kowala.
Kaźmi.
Tam się urodził chyba w Kowalu Kazimierz Wielki, nie?
No. Coś takiego było, nie wiem.
Niedaleko nas Petra. Już prawie jesteśmy.
I tak poziom.
Dobrze, pójdziemy na dmuchany zamek. Tu już są ruiny zamku widać. U góry i wieże. W Chęcinach.
Tam na samą górę wejdziemy, na wieżę.
Armaty. 3. A tam jest chyba kasa. Żeby wejść na ruiny, trzeba zapłacić.
A, mogłem jednak chodzić z tymi skrótami.
Zobaczymy, ile kosztuje.
Mógłbym znaleźć jakiś pazurek i by...
Ha, dobra.
Chodź ci zdjęcie zrobię przy armacie.
I musiałbym po tobie znowu po ciebie wchodzić. Jesteśmy na górze, przy kasie.
No poczekaj, tak?
Tu jest cennik.
Jeszcze 2 lata.
Tak to wygląda. Godziny, kiedy to działa. I tak. Bilet normalny 20 zł, ulgowy 16. Ale to są pewnie jakieś, tutaj pewnie chłopaki, tak, Mateusz pewnie płaci ulgowy, a Michał ma jeszcze chyba za darmo.
Zwiedzenie zamku z czarownicą jest.
Z czarownicą jest?
O 11, 13 albo 15.
Bez.
Ja tędy wejdę.
O, już,
Ha, Michałek, już nie wracaj tam.
Michałku, pani oddaje bilet. Pani oddaje ci bilet? Proszę. To bardzo ważne dla niego. Ja wiem.
No bierz bilecik i idziemy.
Wszyscy mamy bilety? Pani nam skasowała?
Chyba tak, chyba wszyscy mamy bilety.
Ale ładne tarcze. Która ta faktycznie jest?
Ale tarcze, rzeczywiście. A, tu jest, zobacz, jakie krzesło. Zobacz, jakieś krzesło, słuchajcie, dla skazańców. No, krzesło od tortur.
Ja cię kręcę.
Tu jest czarownica.
Patrzcie, uwaga, czarownica.
O, tam można wejść. Tam jest skarbiec, gdzie ludzie wychodzą.
Nie.
Zobaczymy, co tam się dzieje. Tam Mateuszku ze mną, trzymaj się mnie. Czekaj, Mateuszku, bo nie zdjęcie. To jest widok. No nie.
Tata patrz jaki widok.
Piękny, co?
Ej, a nie możesz podłużyć kamery?
Uuu. Mogę przedłużyć. Rzeczywiście. Dawaj, masz rację.
Zapomniałeś o tym?
Zapomniałem o tym. Możemy się nagrać teraz, tak zrobimy. Mati, pomachajmy.
Nie możesz tam też dać.
Pomachajcie sobie. Cześć.
O, kijek wam się przydał.
No. Mega. Mam nadzieję, że kamerka nam nie upadnie.
Jak dron.
No.
O, zobaczcie, tam jest skarbiec. Chcecie zobaczyć skarbiec?
No, idziemy, Mati, chodź. Wow, ile tu jest złota. Zobacz.
Nie.
Tak, to nie? Takie proste, zobaczcie.
No, sam wejdziesz na to, to jeszcze musisz pokonać rycerza.
Ci rycerze?
Dopiero jak go pokonasz.
Troszkę się zakurzyli ci rycerze.
Tak.
Nawet tam nie ma ludzi.
No, Mati, tego nie wiesz. Dokładnie.
Co?
A to są flagi, zobacz, Mateuszku.
Zobaczcie, ktoś rzucił tam jakiś naszyjnik królowy. Na górę?
Idziemy teraz dalej. Teraz wchodzimy do...
Potem czarownicy. No, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy na górę?
Idziemy na górę.
Chciałem.
Tylko uważajcie na czarownicę. A i uwaga na silne porywy wiatru u góry. Aha, bo to jest wejście chyba na wieżę. No to idziemy. Dasz radę, Michaś? Ale tu wysoko, o rety. Zeszliśmy na dół. Udało się. Byliśmy na samej górze, ale tam nie jest zbyt jakoś... Znaczy jest spoko, tylko są bardzo ciasne schody i żeby tam wejść, to z dziećmi to trochę trwa i to nie jest przyjemne.
Dobrze.
I tam powinni jakieś, nie wiem, światła wprowadzić, jak na zjeżdżalniach wodnych, że czerwone stoimy, włącza się zielone i możemy wejść. Ale czegoś takiego nie ma, więc ciasno jest. Nie wiem, czy możemy wejść na drugą wieżę, ale na nią nie wchodzimy, nawet jeżeli jest taka możliwość. Po prostu jest ciasno.
Po co są te panele? A to dalej na jakiś armat?
No chodź. Nie wiem, zobaczymy, co to jest. No przejdziemy się i zobaczymy, co jest.
O, fajnie.
Małe armatki.
Chodź chłopaki, idziesz na to, Michałku? Chodź ze mną. Mam jakieś koło. Tu jest parking dla czarownic. Mati, zobacz, tutaj lądują czarownice. Parking jest dla nich specjalnie zrobiony. Już idę. Michasia wezmę, jest wysoko. Chodź. Opa, idziemy. Malutko, Michałku, tylko. Jakieś koło. Jakieś koło fortuny. No, Michałku, zaraz dziewczynka zakręci i później my. Poczekaj, Mateuszu.
Masz, poczytaj mi.
Czekaj, Michałku, poczekaj, Michaś.
Trzymaj mi.
Pan Michałku, bo teraz pani zakręci, chodź. Koło fortuny.
Potrzymaj mi.
Czekaj, Mateusz, jeszcze.
Lena.
No, Michałku, kręć.
Chodź, Lenia.
Michałek wykręcił rycerz i czarnoksiężnik pomiędzy. Teraz Mati. Ale pomału, oje, ale silny jesteś. Zaraz się zleci.
O, fajnie, najlepiej.
Księżniczkę. Za 15 punktów. Idziemy dalej. Z dziewczynkami tańczy.
Trzymam. Darmowo.
Zobacz. Dobra, no dawaj. Harry Potter czy czarodziej?
Harry Potter.
Czarodziej. Włóż sobie tą szczotkę, tą miotłę pod pupę.
Nie, jestem Harry Potter.
No dobra. Szkoła latania dla czarownic. Płatny. Uśmiech. Jedziemy. Teraz pójdziemy do studni. Zobaczymy, jak wygląda studnia na zamku. I czy jest głęboka, ale nie jest głęboka. Chociaż tam coś może być. Nie, nie jest głęboka. Ale skały naokoło.
To jest palam.
Dobra, my już mało wychodzimy z zamku. Tu było wyjście. Tu jakaś kolejka jeszcze do pomieszczenia, ale tam już nie będziemy wchodzić, bo jesteśmy jeszcze umówieni na te budowanie Lego Star Wars. Więc no idziemy teraz. A, ja wiem, gdzie to jest. No dobra, to schodzimy tędy. Teraz tak, tędy idziemy na dół. I zejdziemy tam aż na parking. I przyjedziemy też w Chęcinach, ale w inne miejsce, żeby zobaczyć, co się będzie działo z Lego. Idziemy dalej. Tutaj też jest tak ciasno trochę. Jak wtedy wchodziliśmy na wieżę, też było tak ciasnawo, także musimy powolutku. Nie wiem, czy nie trzeba będzie wziąć Michasia na rączki, żeby go...
Daj miecza, misiu, żeby się nie zepsuł.
Przepuść się panią, bo znowu pani będzie stała za wami. Także chyba go będzie trzeba wziąć na rączki.
Może, no dobra, a może ja tego miecza bym trzymała i niosła, co?
O, bo tu jest dość... Dobra. Schody się już skończyły.
Do parkingu musimy wejść. Poczekajcie chwilkę.
I teraz taka dróżka z kamyczkami.
Mati, poczekaj na nas.
Idziemy na dół, prosto na parking albo do toalet. A my sobie dalej schodzimy na dół, w stronę parkingu. Także zamek jest fajny. Trochę ciasno jest na wieży, jak chcemy wejść. Bo tam rzeczywiście robi się tłoczno. No i teraz idziemy zobaczyć to Lego. Już tutaj przy parkingu. Weszliśmy do takiego baru.
Zły.
O, tak to wygląda.
Tata?
Słucham.
To bo jak mama montuje na TikToka, to ty też. Na YouTube'a.
A, co ty?
Mama też mi kup frytki.
Ej! Aha, dobra. Okej. Więc tak, tutaj sobie przyszliśmy, żeby sobie coś zjeść, bo chłopaki są, jak słychać, bardzo głodni. Fajnie, że jest takie zadaszenie, bo jest bardzo ciepło dzisiaj i przynajmniej się nie spalimy i po prostu przyjemnie w cieniu.
Czemu tata nagrywa, a tata też, a mama też?
Mateuszek ma już loda, ale czekamy na jakieś frytki. W Centrum Nauki Leonardo da Vinci, tutaj pod Chęcinami, pod Kielcami. Auto zaparkowane. Tu jest hotel Da Vinci. I idziemy. To jest podobno gdzieś tutaj. Gdzie Mateusz poleciał? Idziemy szukać Mateusza, bo gdzieś poleciał. Ale nie widzimy go. Chodź, Michałku. Chodź, Michu. Nie wiem, nie poleciał. Nie mam pojęcia.
Mati!
Mati, tu jesteśmy, chodź! No, gdzie poleciałeś? Idziemy, chodźcie. A tu się nie wchodzi chyba.
Wejście w stronę ogrodu.
A dobra, właśnie to jest ta wystawa. Patrz, Mateuszku, wystawa Lego, Star Wars. Na to idziemy.
Kiedy?
To teraz idziemy. A nie tędy, Mateuszku, tędy, chodź.
Nie. Mateusz.
Mati, tędy.
No, a to nie załatw tego pieski, no.
Tutaj, tak?
Chyba.
Nie, tutaj nie, zamknięte. Tu jest zamknięte. To musimy chyba iść tam, nie? Ogrodu, no to trzeba i tak tam iść. Okej. O, i tu jest Centrum Nauki Leonardo da Vinci. Tam jest wejście, idziemy. Poczekaj, Mateuszku, bo mamusia ma ten. Kupiła przez internet bilety. I jesteśmy. Gwiezdne Wojny. Star Wars. Wow, zaraz tam wchodzimy. Słyszysz? Dzisiaj. Wow.
Klocki Lego to doskonała zabawa dla każdego. Zapraszamy zarówno dzieci, jak i dorosłych.
Zobacz, jaki robot. Ale świetny robot, nie? Zobacz.
Życzymy powodzenia w wspólnym budowaniu dobrej zabawy.
Ale mega.
I niech moc będzie z wami.
Super. A tu jest taki pojazd, widzisz? Okej, mamy bilety i wchodzimy.
Dobra.
A tutaj trwa wielkie budowanie Lorda Vadera. O, tam już jest Lord Vader. Tu są kolejne elementy. A, takie gotowe elementy to są. To tu iść, o tam iść do Mateuszka, zobacz. Usiądź sobie tam z Mateuszkiem, widzisz? A my tutaj pan Szuka, to ja, klocki. Gotowe są, widzisz te elementy, zobacz. Pokaż, poczekaj Mateuszku, zobaczę tylko. A, takie, patrz, widzisz, to już jest gotowe. Ale złożone, spoko, fajnie. Wow. O, retu. Wow. Protokolarny, droid protokolarny, mega. A, super, wszystko z Lego. Tu jest jakiś pojazd też. Mega super. Aż się łezka wokół kręci, jak człowiek był jeszcze młody i oglądał Gwiezdne Wojny w kinie, w telewizji, na DVD. Wow. Mistrz Yoda. A tutaj są jakieś takie, o już bardziej naukowe rzeczy, jak praca mózgu, jak to wszystko gra i działa. Jest Darth Vader. Jest Darth Vader. Anakin Skywalker, Chewbacca, Kapitan Rex. Znowu Darth Vader. Millennium Falcon. Mega. Piękny. Jak tutaj widać, to nie tylko są Lego dzisiaj Gwiezdne Wojny, ale też takie rzeczy, które są na co dzień. Związane z nauką, z matematyką, z fizyką, z chemią. Później pójdziemy się przejść, tylko zobaczymy, co chłopaki robią. Teraz bo pewnie tam walczą z Darthem Vaderem.
No i mamy teraz efekt końcowy. Darth Vader. Okej, także jesteśmy już po, klocki zbudowane, Lord stoi, a my zbieramy się do domu, do Kielc, żeby sobie zjeść jakiś obiadek. No i jutro kolejny dzień. Na razie.